Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. <clears throat> Kontynuacja prac pod silnika. Wykręciłem tutaj kable zapłonowe. Znaczy wykręciłem, odczepiłem. Zabezpieczyłem tutaj wejścia do przepustnicy, wejścia do świec. Teraz widzicie, tutaj z tego syfu się zbierało. Teraz plan jest taki, że najpierw zwykłym odkurzaczem będę oddrapywał te kawałki i odkurzał, a później wezmę odkurzacz, który wciąga wodę i będę, zrobię taką ssawkę i będę po prostu, jak już usunę te wszystkie e, luźne elementy, że tak powiem, luźne elementy jak usunę, no to wtedy będę, wtedy będę tutaj mył tutaj e, no między dwoma pokrywami e, cały ten obszar, tak żeby tutaj się wszystko świeciło. Zabezpieczę te skorodowane śruby. Mamy takie specjalne preparaty, które e, usuwają korozję i zatrzymują jej proces. Wyczyszczę je. Dekle tak naprawdę pójdą, z tego co teraz widzę, na końcu. Na końcu pójdą do czyszczenia. Teraz jestem na etapie odkręcania tutaj śrub od kolektora. Bardzo fajnie, bo wszystkie śruby jak na razie, nie chwaląc, bo jeszcze mi tutaj zostały raz, dwie, dwie, dwie mi zostały jeszcze i tu od dołu pewnie gdzie jeszcze jest. Czy tutaj jest, tutaj jest jeszcze jedna śruba, czyli tutaj trzy śruby. Te osłony termiczne też wezmę i wypiaskuję, wylakieruję, albo oddam po prostu do galwanizacji, chyba temperatura nic temu nie zrobi. Ocynkują to. Te śrubki, które mocują dekiel, też wszystkie oddam do cynkowania, te pewnie wszystkie też, tak żeby tutaj, no mam gdzieś tydzień czasu, bo za tydzień, tydzień czasu, ile mam, tyle mam. Zresztą tutaj mi rozrząd nie, po, nie przeszkadza w niczym, można złożyć rozrząd. Ja tutaj wszystko to domyję dokładnie. Koło od pompy też do ocynku i też będę chciał cynkować na taki, bo mamy wybór, albo na taki srebrny kolor, albo na taki złoty. Bardziej będę szedł w tym, w tym kolorze złotym. Te śrubki też mogę podkręcać, bo są na wierzchu, też je dam do e, ocynku, także dosyć dużo pracy przede mną. E, no ale postanowiłem to dobrze zrobić, także te króćce wodne to wszystko też będę czyścił. Dużo mozolnej pracy, ale codziennie po godzince e, i o, lampka siada. I, i, i myślę, że efekt będzie wtedy dużo lepszy niż, niż bym to tak zostawił, jak jest teraz. E, a w przyszłym tygodniu pewnie odbiorę zderzaki do przodu, odbiorę ten szyberdach. O, tutaj nam ktoś podwinął. A jeszcze wam zdradzę rąbka tajemnicy. Popatrzcie się, w środku jest już W środku jest już wykładzina. Jeszcze trochę do dopracowania, ale wykładzina już jest, także e, jakiś krok do przodu jest zrobiony, albo codziennie się jakiś krok do przodu robi. E, Myślę, że to, że teraz rozkręcam te śruby i czyszczę, to też nie jest krok do tyłu z tym projektem, bo że rozkręcam i dalej auto stoi. Mm, tylko też to będzie jakiś krok do przodu, ponieważ e, no auto zrobimy raz, a porządnie. Dużo pracy włożyłem w podwozie, w konserwację. E, Dużo tutaj było pracy z lakierem, z felgami, e, z hamulcami, także nie chciałbym tego efektu też zepsuć, jak ktoś podniesie maskę, i chciałem też, żeby to auto na jakichś zlotach przy otwartej masce, żeby nie miało się czego wstydzić. Także działam, odkręcam dzisiaj jeszcze tylko te dwie blachy, e, układam to wszystko na kubki i krok po kroku będziemy to wszystko e, składać. W tym odcinku to już wszystko. E, Myślę, że już niedługo odcinki, które bardziej będą cieszyły oko, czyli już ze składania, a nie tylko z rozbierania. Ale myślę, że takie odcinki też są potrzebne, tak żeby widzieć, ile to jest pracy, bo tutaj doczyszczenie e, tego obszaru zejdzie mi kilka godzin, mm, bo to nie sztuka zalać tutaj wodą wszystko i żeby mi się powlewało e, wszędzie i zrobić trzeba to z głową po prostu, żeby nie narobić większych szkód niż pożytku. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiam.